Intercooler nam się tutaj mieści. Ten filtr też się powinien powietrza zmieścić. Na wysokość też tutaj o się mieści. Tutaj również. I teraz pytanie, czy rurka od powietrza. Ta też się zmieści. Wałek ma pięćdziesiąt, czyli tyle ile rurka. Więc wszystko powinno się tam elegancko zmieścić. Teraz jest troszeczkę przekrzywiony, ale on będzie jakoś tak o. Myślę, że wielkość dobra. No, tu mamy od góry takie ucha do przykręcenia. Tu i na dole też, także tam to przykręcimy. No i taki pajączek jak w żółtej, co kiedyś robiłem, ktoś pamięta. Zrobiłem podobnie i tutaj. Tak to tutaj wygląda. Tu jeszcze muszę tylko dziurki wywiercić. I tu o, jest takie wygięte. Tutaj mocno się trzyma, tutaj też, tu też. No, teraz tylko pozostaje to wyjąć, obspawać na mocno i tutaj tak. No, także mocowanie pod intercooler mam już zrobione. I pod filtr powietrza farba sobie tutaj schnie. To taki pajączek jak, jak w żółtej. I teraz przyszedł czas na tą euroramkę, żeby zrobić. I oczywiście jak trzeba iść na dwór coś zobaczyć, to zaczyna padać deszcz. Ale dobra, i tak. Najpierw chcę wsadzić jeden siłownik. Tam stoją. Wstawić siłownik i wziąć tutaj go, schować na maksa. Tutaj położyć jakąś deseczkę, nawet można by tą. Bo ostrówki mają taką przypadłość, że tu się to wszystko wyrabia i wtedy siłownik tu wali na w to ramię. Przynajmniej tak było w tych, które tam oglądaliśmy przy kupnie. I ja chcę dać tutaj to, schować siłownik i żeby on się na tym oparł. I wtedy, i wtedy zobaczymy. Będzie widać, czy to będzie się miało na tym opierać, czy być wyżej. Że jak siłownik będzie schowany, to łyżka już będzie bardzo mocno zamknięta, bo teraz to ona się słabo zamykała. Chyba było widać nawet na jakichś tam filmach, że się słabo zamykała. Ja chcę to zrobić, że ona będzie się i fajnie zamykać, i fajnie otwierać. Ale najpierw muszę włożyć ten siłownik. Jak włożymy siłownik, to wtedy trzeba będzie dobrać długość tego ramienia tutaj między tym otworem a siłownikiem. I ja sobie wezmę po prostu z drewna, tutaj wsadzę, wywiercę otwór pięćdziesiąt i czterdzieści i potem będziemy patrzeć sobie tak i powietrzem będziemy wysuwać siłownik i będziemy patrzeć, co się z tym dzieje.
Myślę, że to by było w miarę miarodajne. No, także ja sobie podniosłem. No i też w case'ie będziemy patrzeć, jak to jest tam z tą euroramką. Też sobie podniosłem mniej więcej na tą samą wysokość i sobie porównałem, ale musi najpierw przestać padać. No i ja sobie wsunąłem siłownik, wcześniej go wysuwałem. I jak był wysunięty, to żeby taka deseczka tutaj miała, mm, był taki dystans jak w tej deseczce, to tak na wysuniętym mogłoby być czterdzieści i pół centymetra. Ale teraz jak się wsunę tutaj do końca, to zaznaczając sobie miarką, no to od osi do osi wychodzi nam, o, tutaj takie czterdzieści trzy i trzy, czyli takie jak fabryczne. I tak to by pewnie musiało zostać, te czterdzieści trzy, żeby to miało tutaj ręce i nogi, a nie żeby to siłownik walił w to. Także nic tutaj nie zrobimy, żeby się zwiększył zakres tego. Bo wiadomo, im krótsza dźwignia, tym większy zakres, ale siła by się troszeczkę zmniejszyła, ale tutaj to tam by nie podpadło, myślę. No ale niestety musi zostać tak jak jest. Także ja sobie chyba i tak pójdę. Wezmę kawałek deski i zrobię takie właśnie otworki tutaj i zobaczymy sobie. A do wysuwania tutaj siłownika dorobiłem taką, dorobię kawałek wężyka i tutaj o, i on w to gniazdo tutaj sobie wchodzi i elegancko idzie, ale, ale to trzeba mocno uważać, bo jak na powietrzu to wiadomo, on tak strzela, więc trzeba mocno uważać i na swoją odpowiedzialność robić. No i dorobiłem taką deskę, rozstaw praktycznie taki jak tam. I teraz zobaczmy sobie, tutaj mamy taką przerwę. Myślę, że taka by mogła też być. I zobaczcie sobie, jak to będzie chodzić. No, mniej więcej tak to wygląda. Wydaje mi się, że to jest już koniec. Dla pewności wyjmę i wyszarpię sam tutaj, spróbuję, ale myślę, że to już dalej nie pójdzie. No i jak na to, że to było wcześniej tak, a teraz jest tak, to myślę, że to będzie było ok. I teraz yy, mam dwie możliwości. Albo robić to wszystko od nowa, albo nawet z tej łyżki, tylko musiał to ładnie wyciąć. I wtedy już bym miał jedną część do tej ramki gotową. I wtedy by pozostało tylko to od boku dołożyć i zrobić coś takiego.
O. Bo powiedzmy byśmy mieli tutaj te dwa, tu, tylko tu jest takie inaczej, bo tu mamy dźwignię i takie przełożenie, ale nasz siłownik by był gdzieś tu, to nam by zostało, to by pewnie nawet wydało w tym kawałku od tej fabrycznej łyżki, to nam by zostało tylko tutaj taki płat dołożyć, żeby była tylko ta rura i ta. I myślę, że jakbym to od boku przyspawał, to by było w zupełności mocne. No i ja bym miał dużo mniej roboty, bo to już w sumie jest wszystko ustawione, to fabryczne, yy, te odległości. I nie jest to tak przekręcone ani nic. Otwory tam też nie są rozbite, więc by mi dużo pracy odeszło, jakbym to fajnie odciął. I chyba tak to trzeba będzie zrobić, bo i tak to trzeba odciąć od tamtej łyżki i tak. No i mamy to. No i teraz co? Tutaj, tu i tu mamy takie jakby wzmocnienie, to do tego wzmocnienia tu to zajadę. Z tej strony będzie troszeczkę gorzej, bo tu mamy jeszcze wzmocnienie, ale jakoś to się też zrobi. Także teraz pewnie z dziesięć tarcz, dziesięć może nie. No dobra, zobaczymy jak to pójdzie. Jedna para uszy wycięta. W sumie poszły na to cztery nowe tarcze i jakieś tam takie ćwiartki. Także bierzemy lampę i zrobiło nam się już ciemno. Ale o, udało mi się w końcu wyciąć te wszystkie mocowania. Okrutnie ciężko było, ale się udało. No i tutaj co? Myślałem, że obeję się bez roboty, ale tutaj troszkę słabo to wygląda, bo tutaj mamy ładnie tulejkę u góry, a na dole jest do połowy zjechana. W ogóle tutaj ona się nic nie trzyma na dole. Także jest porażkowo troszkę. Górne nie. Chciałem, żeby to było tak jak tu, ale to jest najniższy punkt i jak po ziemi czy po asfalcie, czy tam po innych twardych rzeczach to się sunęło tyle lat, to to się zjechało w końcu. I tak ogółem jest we wszystkich czterech. E, w tym jest bardziej, o. Jeszcze chwilę i to by nam całkiem w dół wszystko spadło. Ale ja tu się już kiedyś przygotowałem, bo nie myślałem, że to będę wycinał. I mam tutaj takie o. No trzymaj się lampo. Takie tulejki. I one mają fajnie pięćdziesiąt w środku. I tu mamy cały taki ten sworzeń mój. I ja już właśnie się przygotowałem, że będę wszystko sam, same, samemu od zera robił. I one by najwyżej wtedy mi zostały, ale widzę, że ja będę musiał je raczej i tak wykorzystać, więc dobrze, że je zrobiłem. I po prostu trzeba będzie tamten spaw wyszlifować i te wstawić. Także kolejne parę godzin roboty do tyłu.